Hucznej imprezy nad brzegiem Czarnego Dunajca w świętojańską noc górale tego roku nie zrobili, ale tradycja splatania wianków podtrzymana została. Przy wsparciu Wydziału Promocji Magistratu Nowotarski Oddział Związku Podhalan w dzień przywitania lata zorganizował konkurs na najpiękniejszy wianek.
Wianuszek przede wszystkim ma być z naturalnych produktów, czyli nic sztucznego, nic plastiku, nic, które nam szkodzi w zdrowiu. Naturalne składniki, czyli kwiaty, zioła, to, co nas otacza, to, co nas dookoła, co nam pachnie, co się nam podoba. Dużo jest z pola jednak, dużo z pola i komisja miała bardzo trudny jednak wybór. Bardzo rozbieżność była w wyborze na tego najładniejszego, dosłownie tam no, głosami się różniliśmy, że duża rozbieżność jest w tym roku, naprawdę.
Wybór spośród 11 takich barwnych dzieł rzeczywiście łatwy nie był, dlatego prowadziło go pięcioosobowe jury w składzie wiceburmistrz Krzysztof Trochimiuk, Katarzyna Put, Aleksandra Ferenc, Oksana Najda i prezes Nowotarskiego Oddziału Związku Podhalan Wojciech Groń. Prezentacja wianków i wręczanie nagród odbywały się już na scenie Przywitania Lata, nim rozpoczęły się koncerty. Pierwsze miejsce zdobyła Zofia Pajerska, drugie Maria Bryniarska, a trzecie Ania Gierat. Wyróżnienia otrzymała cała reszta wiankowych artystów, czyli Zakład Aktywności Zawodowej Odnowa, Danuta Batkiewicz, Maria Uchmanowicz, Mariola Batkiewicz, Paulina Gierat, Aneta Winiarska, Milena Ligenza i Karol Ligenza. Wszystkim trzeba pogratulować pomysłowości i estetycznego zmysłu. W przyszłym roku frekwencja na konkursie może być znacznie większa, skoro wiceburmistrz zapowiedział, że nagrodą główną będzie samochód, nie określając jednak jego gabarytów.